May I take your order?
Witam oczywiście bardzo serdecznie, z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam oczywiście bardzo serdecznie, drogi widzów, oczywiście, drodzy Państwo, witam jeszcze raz wszystkich po dość długim czasie na kanale Porady Ogrodowe Flowers. Oczywiście też na sam początek zachęcam do subskrybowania kanału Porady Ogrodowe Flowers oczywiście na YouTube i do zostawienia łapki w górę. Także tyle oczywiście z mojej, tyle z mojej strony oczywiście, także zapraszam do oglądania. A dzisiaj na temat trawy pampasowej, mniej więcej jak ją zimować. No oczywiście obcinając, jeżeli trawę jesienią pampasową, to oczywiście popełniamy błąd, bo może nam po prostu usnąć. Jeżeli chcemy ją przezimować, to najlepszym oczywiście rozwiązaniem będzie takim, żeby po prostu wsadzić ją do doniczki razem z ziemią i zakopać ją do gruntu razem z doniczką, ładnie zasypać, ładnie jakoś ją można też podlać chyba w razie czego, czy też nawozić jakimś jesiennym nawozem, bo teraz się zaczyna jesień, także można jakimś nawozem jesiennym wspomóc czy tak dalej, ale najlepiej mniej więcej tak jak tu mniej więcej widzimy na zdjęciu, tak najlepiej się ona prezentuje. No oczywiście też pamiętajmy, że trawę pampasową tylko możemy obcinać, tak jak już mówiłem w wcześniejszym materiale, obcinamy ją oczywiście wczesną wiosną, możemy tak dalej, a jak nawozić, jaki nawóz, jaka ziemia. No oczywiście tu polecam zwykłą ziemię uniwersalną lub dodać też do tego obornik granulowany lub po prostu zwykły kompost. Jeżeli o jakichś innych nawozów czy ziemi, to polecam z firmy Komposana lub Substral lub Mirelal chyba kompleks, to się tak jakoś tak nazywa. Są takie wspólne witaminy, czy też jakieś inne minerały, które mogą wspomóc rozwój tej trawy pampasowej. Także ja oczywiście polecam, bo warto już nawet o tym też, nawet Zielone Pogotowie nagrało o tym materiał. Warto ten mineral kompleks wspomóc tę trawę pampasową. Jeżeli chodzi o choroby, o inne rzeczy, to na razie nic się nie dzieje. Jeżeli chodzi o na działce ogólnie co się dzieje, także jest na razie temperatura wynosi, no jest bardzo nisko, jest około 12-13, może 12-13 stopni jest, do 13 stopni jest bardzo zimno, jest chłód, jest wiatr, jest wszystko, także jest dosyć bardzo zimno i jest też, czasami jest też deszczowo. Także pamiętajcie, żeby jeżeli byście chcieli je jakoś zimować i tak dalej, to pamiętajcie, żeby je nie obcinać jesienią, tylko po prostu wiosną. A jeżeli chcemy jakoś wspomóc tą trawę, żeby ładnie kwitła czy cokolwiek, to możemy wspomóc tym nawozem jesiennym lub obornikiem granulowanym lub po prostu kompostem, bo tylko te dwa nawozy są najlepsze i najbardziej bardzo dobre dla tego rozwoju tej rośliny, czyli trawy pampasowej. Jeżeli o obcinanie chodzi, to tak jak mówiłem, wczesna wiosna.
A tak jak już mówiłem, jak chcemy zimować, to tylko do doniczki, ziemia i wsadzamy razem wszystko do gruntu, podlewamy, nawozimy i pilnujemy, aż ładnie nam się zakwitnie, czy też urośnie na większe pióropusze, żeby to jakoś to mniej więcej wyglądało. Także oczywiście tyle z mojej strony, a ja oczywiście zachęcam do wspierania kanału Porady Ogrodowe Flowers oczywiście na YouTube i oczywiście wysłania SMS-a co najmniej o złotówkę, bo tylko złotówkę można wysłać. Link oczywiście w opisie, Tipo Life, Pan Drożdżówka, można oczywiście wesprzeć koty wolno bytujące i też inne. No i oczywiście część też idzie na wspieranie kanału i oczywiście na kotów również wolno bytujących i działkowych, bo co będzie, jeśli koty nie przeżyją dziś te zimy, a wiadomo, że karma na zimę jest konieczna dla kotów wolno bytujących i też również działkowych. Możliwe, że w jakimś materiale też pokażę Wam, jak te koty mniej więcej wyglądają i czy rzeczywiście one potrzebują pomocy, bo na pewno potrzebują pomocy, a Wasze wsparcie to jest też dla mnie i dla kotów jest bardzo ważne. Także ja oczywiście zachęcam do pomocy. Także tyle oczywiście z mojej strony, także dziękuję za uwagę. No i no cóż, do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.